Diamenty i Smolasty w radiowej czwórce w audycji Muzyczny Lunch. Gościnnie na wokalu Nostalgia, która we własnej osobie pojawiła się w naszym studiu. Witaj, cześć.
Cześć, dzień dobry, bardzo mi miło.
Mnie również, bo piątkowa premiera bardzo mnie ucieszyła. Kompozycja, która od razu przypadła mi do gustu i zadzwoniłem do twojej wytwórni z zaproszeniem do audycji. Cieszę się, że dziś będę mógł z tobą rozmawiać jako artystce solowej, a nie tej, która jest zapraszana do projektów. Co więcej, tym razem to ty zaprosiłaś <laughs> do swojej debiutanckiej piosenki Ketchupa.
<laughs> Tak. Tak. Tak, przyszedł w końcu ten moment i na mnie. <laughs>
Jak to jest w ogóle debiutować kolejny raz? Bo nie bez przyczyny ta kompozycja Diamenty, bo to był debiut Smolastego, poniekąd również twój.
Mhm. Jak to jest? Uczucie jest dosyć dla mnie naturalne. <laughs>
Mhm.
Było dużo ekscytacji przed premierą, dużo emocji, ale czuję taki spokój i radość, wdzięczność za to, że w końcu robię to na swoje konto.
Że solowe piosenki, że będzie solowy album.
Tak, tak.
A kiedy przyszedł ten moment, że nie wiem, czy to ciebie zaczęło uwierać, że jesteś zapraszana jako gość do piosenek i stwierdziłaś, dobra, koniec, zaczynam teraz pracować na swoje konto.
Wiesz co, po prostu w pewnym momencie poczułam, że muszę podjąć jakąś decyzję i nie mogę być wiecznie gdzieś tam wokalistką w tle.
Okej, pewnie.
Po prostu tworzę utwory swoje, więc czemu mają one nie wychodzić na światło dzienne?
Wcześniej pisałaś dla innych artystów piosenki, teksty?
Nie, nie, nie.
Do szuflady.
Takie raczej do szuflady. Gdzieś tam współpracowałam z ludźmi, którzy tworzyli też muzykę, ale nigdy takim songwritingiem stricte się nie zajmowałam.
Mhm.
Bardziej właśnie pisałam do szuflady, tak, to jest dobre określenie. Ale był taki moment, wracając do twojego pytania, że po prostu stwierdziłam, że muszę zacząć robić, a nie szukać motywacji, bo to nie ma sensu, tak?
No tak najlepiej, oczywiście, żeby ruszyć i już, i grać.
Po prostu muszę, tak, po prostu robić rzeczy, nie szukać tej motywacji, po prostu to robić, to co mam do zrobienia.
Mhm. Singlowa pierwsza twoja debiutancka piosenka zatytułowana Szum i od razu w duecie. Od razu takie było postanowienie, że pierwszy utwór wyjdzie właśnie z kimś.
Mhm. Tak, taki był zamysł, tak, tak.
Mhm. I od razu wiedziałeś, że to będzie Ketchup?
Nie od razu, bo nie wiedziałam tak naprawdę, jaki będzie pierwszy ten singiel, ale w momencie, gdy powstał ten utwór, To docelowo miał być ktoś inny na nim i był z taką intencją trochę też tworzony, ale koniec końców po prostu no Ketchup idealnie pasuje na tym utworze.
Mhm. To prawda, zresztą to jest z jednej strony trochę trudne wybrać osobę, która nie popsuje nam utworu <laughs> i pojawi się, i myślę, że też tak było, gdy ty gościnnie zaczęłaś się pojawiać u innych artystów, u Smolastego i wielu, wielu innych, bo jednak no, jedna i druga osoba może mieć dobre głosy, ale one nie zawsze ze sobą grają.
Mhm. Tak. A wręcz dodam. Mhm. Mhm. Oczywiście.
I pewnie jak to było?
Mhm.
Ketchup przyjechał do studia, spróbowaliście, gdy to zaczęło się kleić, przybiliście piątkę, że tak.
Wiesz co, on... <laughs> To było trochę inaczej, bo on po prostu dostał od nas utwór i wysłał nam tak zwaną prewkę, czyli dograł po prostu gdzieś tam u siebie.
Będziesz na mojej singlowej piosence. Okej.
I jak już dostaliśmy i powiedzieliśmy okej, jest super, to potem już się spotkaliśmy w studiu, poznaliśmy się, <laughs> bardzo, w ogóle bardzo fajnie wspominam ten czas. I nagraliśmy finalne wokale po prostu.
No tak zwanego czyściocha.
Tak.
I wtedy poszło.
Tak, i poszło.
To teraz posłuchamy premierowo w czwórce, w muzycznym lunchu. Nostalgia gościnnie, podkreślam, gościnnie, <laughs> Ketchup i utwór Szum. Muszę przyznać, że to jest bardzo dobra kompozycja. Nostalgia, Ketchup gościnnie w radiowej czwórce w muzycznym lunchu. Kto odpowiada za produkcję?
Faded Dollars.
No to raczej postać znana, która tworzyła dla niejednego znanego rapera i nie tylko z tej świata muzyki.
Tak. Mhm.
Przycisk off czy on bardziej u ciebie?
<laughs> To zależy.
<laughs> Okej.
Wiesz co? Ostatnio off bardziej.
Mhm.
Jeśli chodzi o negatywne rzeczy, to off. <laughs>
No ale chyba bardziej on też, jeśli chodzi teraz o ten rozpęd i żeby...
Tak. Jeśli chodzi o muzykę, to on. <laughs> Jeśli chodzi o całą resztę, to off trochę. Ale skąd się wziął ten off? No, takie są czasy teraz chyba, że nigdy wcześniej tak nie było, że aż tak jesteśmy przebodźcowani, po prostu przytłoczeni informacjami, swoimi myślami, emocjami, więc po prostu to było taki trochę nacisk na to, żeby pokazać jednak, że to jest duży może problem, to nie chcę używać takiego słowa, że problem, ale że po prostu trzeba się wyłączać i trzeba oddzielać swoje te myśli, swoje
Mhm. No tak, jest.
swoje po prostu odczucia na chwilę na bok, bo...
Skoro już zahaczyłaś o ten temat, bo zastanawiam się faktycznie, no, internet, media społecznościowe, playlisty, mamy tego tak dużo.
Mhm. Mhm.
Zastanawiam się, jaką muzykę byś tworzyła? Przychodzi 2023 rok, nie ma mediów społecznościowych, nie ma internetu.
Mhm.
Jaką byś nagrała wtedy płytę, gdybyś nie była przebodźcowana tym, co daje nam internet? A?
Kurczę, ciekawe.
No?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No bo z pewnością codziennie jesteś w swoim smartfonie, zaglądasz tam, słuchasz.
Mhm.
Też na ciebie jako artystkę mają wpływ playlisty, po które codziennie sięgasz.
Mhm. Mhm.
To też wpływa na to, jaką muzykę tworzysz, jaką chcesz grać.
Mhm.
A gdyby tego nie było?
To znaczy i tak bym tworzyła taką, bo ja lubię bardzo
Okej. Elektronikę.
elektronikę, tak.
Mhm.
Ja lubię to określać na przykładzie szumu, że to jest trochę taki mental pop. Wiem, że nie ma takiego określenia w ogóle jeszcze chyba używanego, jeśli chodzi o gatunek.
Okej. O, widzisz, to jesteś pierwsza. <laughs> Okej.
Tak, że po prostu taki gatunek, który łączy rozrywkę, ale z takim właśnie naciskiem trochę surowym na mentalność człowieka i trochę ukazuje jego strony dobre i złe.
Mental pop, dobre. Mhm. Podoba mi się to podejście do twojej twórczości.
Mhm.
No ale będziemy mieli za chwilę 2023 rok, media społecznościowe będą, <laughs> internet będzie nam towarzyszył i te playlisty również.
Mhm. Tak.
Jakie są twoje plany? No bo wiesz, jeden singiel to za mało.
No pewnie, no. <laughs> To komu by tam jeden singiel wystarczył. Drugi singiel wychodzi w przyszłym miesiącu.
Czyli już będziemy mieli 2023 rok.
Tak, tak.
Mhm.
Oczywiście. A epka prawdopodobnie tak na 90% to jest drugi kwartał 2023.
No i mam nadzieję, że ruszysz też z koncertami, bo ten materiał jak wybrzmi koncertowo, to może być naprawdę bardzo ciekawie.
Więc... Mhm.
Bardzo dziękuję ci za to spotkanie. Przypomniałeś mi trochę, uwielbiam te momenty, kiedy przychodzą artyści ze swoim pierwszym utworem, w ogóle z takimi początkami.
Mhm.
Pamiętam tutaj te spotkania z Kaśką Sochacką, na przykład Cortezem i wieloma innymi artystami, a gdy spotykaliśmy się już po roku na przykład, czy po 2 latach, byli w zupełnie innym miejscu jako artyści, inaczej też opowiadali o swojej twórczości, więc myślę, że na długo zapamiętam też naszą rozmowę, bo to jednak twój debiut.
Mhm. Tak, dziękuję. No, kawałki są w drodze następne, także wszystko to, co powiedziałam, to ma pokrycie.
Także na pewno tutaj się spotkamy.
Tak, na pewno się spotkamy.
<laughs> Nostalgia była gościem czwórki muzycznego lunchu. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.